Co królowa Aleksandra otrzymała od męża z okazji zaręczyn? O tym w dzisiejszym nagraniu. W dziewiętnastym wieku zaręczyny w rodach arystokratycznych i królewskich miały niewiele wspólnego z miłością, były głównie interesem podyktowanym względami polityczno-materialnymi. Pomimo tego królową Aleksandrę i króla Edwarda siódmego łączyła silna i pełna uczuć relacja. Ich małżeństwo zawarte w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku charakteryzowało się wzajemnym szacunkiem i oddaniem, choć król miał opinię kobieciarza i posiadał oficjalne kochanki, jedną z nich była prababka obecnej królowej Kamili. Z okazji ślubu i zaręczyn Aleksandra dostała od męża wspaniałe diamentowo-perłowe kolczyki oraz naszyjnik wykonany przez Garrarda, składający się z ośmiu klastrów dużych diamentów, które zakończono wisiorkami. Każdy z nich posiadał perłę umieszczoną centralnie i odznaczał się wyjątkowo świeżym spojrzeniem na projektowanie. Był on na tyle uniwersalny, że można go było częściowo rozebrać, co miało miejsce podczas koronacji w tysiąc dziewięćset drugim roku, gdy centralne elementy zdobiły koronacyjną suknię. Wzór i rzemiosło odzwierciedlają skomplikowaną dbałość o szczegóły typową dla epoki wiktoriańskiej i edwardiańskiej. Sposób osadzenia diamentów oraz wyrafinowana geometria klastrów miały na celu nie tylko zachwycać, ale również symbolizować czystość, bogactwo i królewską władzę. Po śmierci królowej Aleksandry w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku klejnoty te zostały przekazane do królewskiego skarbca, skąd mogą być wyjmowane, ale nigdy sprzedane. W późniejszym czasie nosiła je królowa Maria, kontynuując ich dziedzictwo i nosząc je na wydarzeniach takich jak koronacja króla Jerzego szóstego. Kolejne pokolenia, w tym królowa Elżbieta druga i królowa Kamila, nosiły część kolekcji należącej do królowej Aleksandry. Zachęcam do obserwowania kanału.